Siemanko, witam wszystkich w kolejnym odcinku zagrajmy w League of Legends i razem ze mną dzisiaj jest Spawacz, Opsi, Micek
Cześć, jestem też.
Siema.
i Kornel.
Siema.
Opcji jest, ale zagubił się w akcji jak zawsze.
Najebał się, kurwa, nie wiadomo chodzi. Ale team mają popierdolone, co?
No i oho, trochę będzie boleć.
Nunu, Mumu, Fejtety, kurwa, Varusy, Heimerdingery. Będzie zabawnie.
Opcji poszedł drinka zrobić.
O, obstrać się w gacie.
Hmm. No dobra, niech będzie.
Wchodziły na przełomie miesiąca jakieś nowe itemy?
Mm, niezbyt. Co, nie grałeś miesiąc Lola?
No tak mniej więcej będzie.
Nie wiem, czy tam wchodzić.
To dobrze ci pójdzie. Sivir A P?
E, przypadkiem, mówiłem.
<laughs> Kurwa. A tak.
Czekaj, ale on ma na przelicznik skill.
Ale dostał na dziurę.
Ty nakarm tego.
Pora?
Poro, jeńca.
Ole elegancko, panie. Gdzie jest Porororo?
Zeskiliście się?
No tutaj jest ten krzaku. Dajcie mu te ciacha, to ten. Będzie git.
Będzie duży i nam pomoże.
No. Jeszcze dwa potrzebuję. Nie wiem, czy to coś daje.
Pod... Nic.
Ciągam ze swoim ciasteczkiem.
Ale rośnie.
Daje to, że jest wielki, kurwa.
No. A do kiedy jest ogólnie ten cały event świąteczny? Wie ktoś?
Jutra.
Jaki... Jaki event? No to się dzieje. <laughs>
No, przyszedł kurwa Opsi.
Ale mi najebali.
Ale nie, o. Nie lagowało chyba.
Mają mocnego połu.
W sumie ja muszę coś zrobić ze Skype'em jeszcze, póki pamiętam.
Co, usunąć?
Tak.
<laughs> Nie no, nie usuwaj, będziemy cię lubić już.
No ja z tą porozmawiam, Kornel, jak chcesz ty.
Ale ja muszę ustawienia mikrofonu zmienić. A nie, są dobre. Zajebiście.
Nara opcji.
Dobrze, Opsi.
Najebane opcji. A jeszcze przeżył.
Żyję? Nie? Żyję.
Głupi to ma szczęście.
Dupę mu uratowałem śmierdzielowi.
Ale mam cela.
Jak baba z dupy.
Nieważne skąd, ważne, że mam.
Uwaga, wyskakuje Nunu z krzaku.
No frajer na tarczy.
Widzicie, jak wam dobrze luruje? A tak w
Chyba
Najlepiej.
ogóle witam wszystkich. Chciałem wam przedstawić, jak nie grać G na Aramie.
Nie szukaj fejmu, bo i tak nie znajdziesz.
To po co z tobą gram?
No nie wiem. Jak szukasz fejmu, to jesteś spalony. Mnie nikt nie ogląda. Trzeba ich spuszować, zanim kurwa szóste będą mieli, nie?
No.
Przynajmniej kurwa porobić ich ostro.
Najebał się.
Nie zwracają uwagi na Timusia. To jest złe.
Ładnie ci wystawiłem, nie?
Jasne. Dzięki za shielda.
Bardzo proszę.
Aha.
<laughs> Ale to było dobre.
Z tyłu jest apteczka jedna nasza. Czemu nikt nie bierze? Nawet dwie są.
No dobra.
Nie, bo to jest push.
Chyba kurz, kurwa.
Ja ginę, ginę.
Dzięki.
Spoko.
Ale ci dupę uratowałem, zobacz.
<laughs> Widzę.
Oj.
Już widziałem. Co, co? Dlaczego ty tam jesteś?
Ten co robi. Najarany Mateusz.
O co ci chodzi?
Ja wiedziałem. Wiedziałem, że będziesz czekał z tą kulką.
O kur...
E, brawo. Trafiłeś go grzybem.
Chujowy Timo.
Co tu jest chujowy, to jest chujowy.
No, kurwa, ile masz fragów? Dwa i myślisz, że co? I dwa mi podjebane.
Ty nie masz ani jednego.
Mam, śmieciu.
Nie masz. To się kurwa wydaje, tylko że masz.
Aha, okej.
Patrz. Już.
Bo on jest taki.
Dobre to było opcji, to było
Tak,
Nawet go nie
dobre.
ale myślałem, myślałem, że go że trafiłem go wcześniej.
zajebałeś ty. W ogóle zjebałem się animacja z tego, ataków minionsów i zamiast takie normalne jak oni robią, to mam takie niebieskie kwadraciki kurwa z nich lecą ty.
Nie wiem, o chuj chodzi.
No, z, z Kamehame ładno, super miniony.
Powinno go spalić. Nie, nie spaliło go. Czy otruć w sumie.
Nie, bo pota miał jeszcze. Daj mi tarczę. No.
Dobry ten anime.
Dlatego chciałem tarczę.
Sorry.
Ale chujowy support.
No kurwa. Support na ramię. Report.
Zajebista rzecz. Support jest, super wygrywa każdą grę.
E, brawo.
Jeszcze asystę zarobiłem. Dawaj micek, pokaż mu kto ma bicek. Dobrze, pokazałeś mu.
Mocy.
Widzisz, i teraz mogę mówić, że jesteś dobry.
No wiem, bo ja zawsze jestem dobry, ale nie umiem tym grać. Patrz, jeszcze zestunował pa, jeszcze puszcza pająka. I patrz teraz, patrz teraz, patrz. Jeb w górę.
Patrz, złapię cię.
Cześć.
Prawie. Dobrze, że masz osiem nóg, to sobie sam stanąłeś na ziemi. Dobrze, opcji.
Ten co, ten co fanatyk.
Jesteś idiotą.
<laughs> Ja uratowałem.
Nie padł tam ten.
Cicho padłbyś. Będzie, że padłbyś.
Prawie go zabiłem.
Mhm.
Ups.
Ci co się przypierdala, co? Frajerzy.
No dobra, dobra.
Ten co mu kulkę.
Mogłem, mogłem przeżyć, no.
Hmm.
Jezu.
Teraz oni będą nas puszować, skurwysyny.
No, trochę.
Trochę. Trochę jo.
Uuu.
Opcji nie może przeżyć.
Uuu. Uuu.
Głupi to masz szczęście.
Potraktuj to jak grę zręcznościową w unikanie pocisków.
A przegrywamy w killach, bo opcji ma zero dwa.
Zastanawiam się, że ta karta mi... Ej, widzieliście to? <laughs> Widzieliście to? Jak to możliwe?
Ale ominąłem ulta, widziałeś?
Powiedzcie mnie, jak, jak mnie zastunował na tego? Na skillu.
Tu mnie nie zobaczył, nie? Może mnie zapierdolą.
O kur...
Uch. Tylko nie podchodź do mnie, Micek, kurwa, jak będzie strzelał, ty.
<laughs> Podejdę. <laughs> Debil.
<laughs> Ale mnie zgasił, skurwiel.
Mój!
Oho, ho.
Haha!
Dawaj, napierdalaj ich ten. Kurwa, co tu się dzieje?
Kurwa, <laughs> nie zdążyłem wyjść.
O kurwa.
Oj, nie. Tarcza na siebie, tarcza na siebie i uciekaj, i uciekaj, i teraz na Micoka. Micok, Micok się zapłakał.
Timo mi fragi podpierdala.
Bo, bo cię, kurwa, chyba nie rośniesz, ty.
Jakiś kutas chyba nim gra.
Już takie rzeczy wpierdalają.
Nie skoczyłem.
Tańczę breakdance.
Zostaw go, jak śpi, no widzisz, że śpi.
Kogo ktoś tam wyzywa mi opcji?
Mama kota męczy.
Nie wiem, smutne.
O!
<laughs>
<laughs> Miało być taktyczne tornado.
Patrzcie, jak ich robię, nie? O kurwa, jakie cwele!
Nie.
No nie ogarniam! Jakie komuchy jebane, ty!
Patrzcie, jak ich robię.
Przez ciebie zginę.
O, ich porobili, no.
Ale to było, kurwa, niesprawiedliwe.
No dałeś się normalnie.
<laughs>
Mm-hmm.
Mordę tam.
Jak, jak oni ci zobaczyli?
Ultem T F. <laughs>
Aha.
Uważaj, uważaj.
Dawajcie, wjeżdżajcie w nich.
Nejmus, dawaj. Dawaj, nejmus.
O wow.
Złapałem. Kurwa. Za dziewięćset osiemdziesiąt mi wyjebał, ty.
Mi za dziewięćset.
Musisz blindować tego, tego. Yy, jak ten Warusa.
Ciebie?
Jak mi tam?
Jak będę dawał radę podejść, to i to zrobię. Ten kurwa paczkę kondonów otwiera, bo będzie mu się będzie dmuchał se. Pierd... <laughs> Myślę, mięso, argument.
Defa trzeba było.
Nie dam rady.
No to idioci są, ty.
Za mało masz tego.
No wiem. A i tak to przegram.
A P jeszcze.
No kurwa, no majstruję je, nie? A jak go blinduję, to jego wieżyczka też powinna być na blindzie, ty.
Nie.
Tak, ja tak powiedziałem, kurwa.
Lol. Nie zabiłem go.
Zrobiłeś to samo pewnie co ja.
Złapałem.
Timo był pro kiedyś.
Tą stronę całą zasram, kurwa, i nie będą chodzić do mnie.
Nunu ma tego. E, orakla.
Tak mu się skończy niedługo. Jak mu przypierdolę, to się mu skończy. Zobacz, jakie pojeby.
Masz.
Nejmus tylko podchodzi, zabiera flagi, wychodzi.
No.
Chyba ty.
<laughs> Teraz się muszą bać grzybków.
Pierdalaj, frajerze.
Za czterysta dostał.
Nie ma apteczki, idę z tym.
Wirem, czekaj nam na tego, na Nunu na ulta.
Okay. No tak ma siedem sekund cooldown tylko.
Co ma?
No, wir.
Mumu już nie wpadnie.
Chodźcie do basenu, leczę wszystkich. No, albo nie.
Weź tak kurwa nie wpierdalaj tych chipsów.
Kurwa, ja nie zdążyłem.
Smacznego.
Ja pierdolę, spuszują nas.
Aż się muzyczka zaczęła inna. A my ich nie możemy przepuszować.
Nam brakuje trochę tanka.
Nie bierze udziału, tylko stoi na niebie.
Ciebie nie słychać kurwa, ciągnij dupę z kurwa z mol.
Bo kurwa stoisz jak pizda.
A co on kurwa podchodzić jak on dwieście H P? Okej. No jak ta karta mnie kurwa uniknęła?
Jak się pizdiecie tam. Mamy lepszy team do połkowania.
To na pewno.
Oni mają lepsze, oni mają lepsze do wejścia.
Nie dajmy im wejść kurwa, niech tylko wyjdą. Lol. Lol.
No i teraz było ładnie.
Schowaj się tutaj, schowaj się.
Tu i tak mnie przecież widać, oni widzą swój resp.
Nie widzą.
Nie, przecież. I tak chciałem iść w R B, dlatego tam poszedłem.
No my o tym wiemy przecież bardzo dobrze.
No. Ej, a na przykład Frozen Mallet stakuje się z grzybami?
Nie.
Nie, Rylaj chyba.
Znaczy no, kurwa, Rylaj, tak. A co ja powiedziałem?
Frozen Mallet.
A, Frozen Mallet, no to mówię o Rylaju.
Co Rylaj, tak.
Kurwa.
No jeden ładny teamfight zaliczyliśmy, teraz trzeba ogarnąć jeszcze z osiem. On jest popierdolony ten ziomek, ty.
O kurwa.
No się w życiu pojebało, ty.
Oj, złapał mnie. No to jest no, no, no jakby nie patrzeć, on ma tylko ten czar.
On ma tylko dwieście osiemdziesiąt A P, kurwa, ale co robi, ty? tysiąc H P mi z niego wyje.
A te grzybki to ci się bardziej przydałaby maska na ten, na ten team.
No, centralnie maska była.
Też o tym myślałem.
Będzie ciężko to obronić.
No dosyć.
Nie bronicie tego.
To zgiń lepiej teraz niż później. Nie mogłeś kogoś zabić przy okazji.
<laughs> Kurwa, jakie wymagania najebane.
Mm.
Wszystko trzeba robić samemu. Zjebałeś to, zjebałeś, jesteś trupem.
No, prawda.
Ja myślałem, stawcie mnie, ja muszę się na, najstylować.
No to bij, kurwa, sobie.
Kiporo roro, ty pat.
Ja jeszcze go nie nakarmiłem.
Ten jakie trurururu, kurwa, frajer.
O chuj.
No.
No, nie mam jak ci pomóc.
Zajebcie go.
No najebałem mu jeszcze.
No ładnie.
Tarczę było trzeba wystarczy włączyło.
Nie miałem.
Nie miał.
No.
Dobra, my już jesteśmy, znaczy ja w sumie. Opcji też.
Ja się czaję.
Jak czajnik, kurwa. Jaki frajer. Opcji, kurwa, jaki szantaż im robi na życie, ty.
Tam, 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 tam. Dobra, już. Bierz ich.
Jo, bo ci pojebało. Ja puszuję.
Ja też.
A Micek rozpierdala. Ale tower mnie sfokusował, ty. Nie wiem czemu. Przecież byłem grzeczny.
Kurwa.
Aha, no spoko. Znowu sam dostałem.
Nie da się zajebać nawet teraz.
Tarcza, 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 teraz, teraz.
Zużyłem jeszcze się na kulkę.
To walcz.
Trzy sekundy.
No to
<laughs>
Wal go, oho.
walcz, już tak nie uciekniesz.
Tak się zabija, kurwa. Na nieświadomca.
To... Ej.
Uciekłbym, miałem sekundę do tarczy.
Nie, nie uciekłbyś. Yy, było trzeba walczyć.
No to...
Zabiłbyś go.
No dobra.
Proponuję lifesteala i walczyć.
Ale za mało mu.
Proponuję zajebać ich na dziurę.
No to kup jeszcze jednego tego. Tristera, czy to tam masz?
Albo pięć.
Nie, pięć to nie.
Nie, czekaj, miałem coś innego do kupienia. Ten taki łuk.
No.
Ostatni szept.
Tam, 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 tam.
No psi, kurwa.
Tam, tam, tam.
Oj, głupek. Jak zawsze amumu na celowniku pierwszy.
Dobra.
Zostawcie go, zostawcie go!
Masz.
Nie było pentakilla. Nie.
Zabiłeś wszystkich? No tak.
<laughs> Nie, ale wszystkich obiłem.
Nie no, double i... A w sumie nie wiem.
Ja jedyne co w tej grze robię, to daję z tego Shurelię z ulta.
Nie G G, kurwa.
Jo, jo.
<laughs>